Ogólnie utopiłem głębosz. Głębiej się tutaj nie da zrobić tym ciągnikiem, bo nie ma zaparcia, już się zaczął siadać, kopać. Tu wyciągłem raz takie kawałek, to jest różna ziemia i piasek i, i glina też. Różnie. Można zobaczyć. Kilka arów, nie wiem, trzy ary, cztery może zrobię tak doświadczalnie. Jest piasek. Wyciągnę może ten, może mi się uda samemu wyciągnąć ten głębosz tej ziemi. Nie widzę, żeby ktoś utopił głębosz. No, pięknie wyszło. Nie wiem, czy to będzie widać. Tam jest, na dole jest. Tu na dole jest czubek. Teraz idziemy idąc w górę. Oberwało się. Trudno to samemu pokazać. Tak to wygląda. Jakieś tu znalezisko znalazłem. Kurde, za paznokciami mam pełno piachu. Nic nie widać z tym słońcem. Tu jest czubek. Idąc w górę. Gdzie jest profil? Profil glebowy bez kopania. No zaczekajcie, ja mam tutaj jakiś sprzęt. Ja tu się męczę, a ja tu mam sprzęt przecież. Samemu to będzie trudno, bo wnuk jeszcze chyba w szkole.
Przewróciło się to całe. Tak to wygląda. Tu jest góra. Tu jest dwa sztychy poniżej, poniżej góry. Z tej strony może będzie ładnie widać, nie wiem, trudno powiedzieć. O. Lemierz tam na dole. Tak to wygląda. Tak doświadczalnie. Właściwie dla was. No. Jak odcięte, a skasuję ten film, puszczę od nowa.